Komunikat przewodniczącego Komisji Episkopatu Polski do spraw misji na Dzień Modlitwy i Pomocy Misjom przypadający w uroczystość Objawienia Pańskiego. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry. Od zawsze w uroczystość Objawienia Pańskiego wpatrujemy się w postacie trzech mędrców, którzy idą za gwiazdą, pokonali długą drogę do Betlejem. Kiedy przybyli do Jerozolimy, pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Przybyliśmy oddać mu pokłon. Pragnęli ujrzeć i adorować nowonarodzonego króla. Szli, kierując się wewnętrznym pragnieniem poznania tego, który jest źródłem prawdy, dobra i piękna. To pragnienie było tak silne, że wyruszyli za gwiazdą w nieznaną sobie drogę. Ich wytrwałość pozwala im dotrzeć do Betlejem i odnaleźć nowonarodzone dzieciątko Jezus. Bez trudu rozpoznali w dziecięciu Mesjasza, upadli przed nim na twarz, oddali mu pokłon, otworzyli swe skarby i ofiarowali mu swoje dary, złoto, kadzidło i mirrę. Później dalecy od zdrady i knowań Heroda inną drogą bezpiecznie wrócili do swojej ojczyzny. Wracali do swoich domów napełnieni łaską wiary i radością, że spotkali Zbawiciela. Nowy Rok Duszpasterski swoim hasłem Uczestniczę we wspólnocie Kościoła potwierdza nam, że Jezus Chrystus, Odku- Jezusa Chrystusa Odkupiciela należy szukać we wspólnocie Kościoła. Wracając do Ojca, Chrystus Pan powierzył Kościołowi mandat misyjny. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przekazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. I dziś aż po krańce ziemi trwa działalność misyjna Kościoła, która potrzebującym niesie orędzie nowej, dobrej nowiny. Dlatego w tym duchu przeżywamy Dzień Modlitwy i Pomocy Misjom pod hasłem W Kościele jesteśmy misjonarzami. Jak ukazuje to historia Kościoła, mandat misyjny przez wieki wiernie wypełniają misjonarze duchowni i świeccy, którzy głoszą Ewangelię ludziom wszelkich kultur, narodów i języków. Zaś mandat misyjny każdego chrześcijanina wynika z zobowiązań chrzcielnych oraz obdarowania darami Ducha Świętego w sakramencie bierzmowania.
Łaska Chrztu Świętego uzdalnia ochrzczonego, by wiarę umacniać, nią żyć i dzielić się z innymi. Przyjmując sakrament bierzmowania, otrzymujemy kolejne zadanie, aby jej strzec, bronić i dawać świadectwo wiary. Najpierw we własnym środowisku, a potem wokół siebie. Jak kiedyś do apostołów, tak dzisiaj Jezus mówi nam: wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ani na świe- ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Każdy chrześcijanin jest misjonarzem w takiej mierze, w jakiej spotkał się z miłością Boga w Chrystusie Jezusie. Taki misyjny wymiar ma każda Eucharystia, gdyż jest posłaniem uczniów Chrystusa do współczesnego świata ze świadectwem wiary i miłości. Jej ostatnie wezwanie jest zaproszeniem do apostolstwa i podjęcia odpowiedzialności za Kościół. Łaska Chrztu Świętego rozpoczyna w nas drogę świętości, a świętość życia i misję łączą się z sobą, jak nauczał nas święty Jan Paweł drugi. Powołanie misyjne ze swojej natury wypływa z powołania do świętości. Każdy misjonarz jest autentyczny jedynie wówczas, gdy wchodzi na drogę świętości. Świętość jest więc niezbędnym warunkiem do tego, aby Kościół mógł realizować swoją zbawczą misję. Zatem trzeba wzbudzić nowy zapał świętości wśród misjonarzy i w całej wspólnocie chrześcijańskiej. W Kościele wszyscy jesteśmy uczniami i będziemy nimi przez całe życie. I wszyscy jesteśmy misjonarzami. Każdy w tym miejscu, które Pan mu wyznaczył. <clears throat> Jeśli nawet nie wszyscy mogą oddać się całkowitej działalności misyjnej, to jednak wszyscy powinni stać się współpracownikami misyjnymi, współpracownikami mis- misjonarzy. Obecnie tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt misjonarek i misjonarzy z Polski głosi Ewangelię w dziewięćdziesięciu dziewięciu krajach świata. Opuścili swe domy rodzinne, wspólnoty i diecezje, aby wśród trudności i przeszkód dzielić się skarbem wiary i służyć najuboższym z ubogich. Misjonarze prowadzą działalność charytatywną, edukacyjną i medyczną, stając się znakiem nadziei dla opuszczonych sierot, starców, bezdomnych i wykluczonych. By prowadzić wspaniałe dzieła ewangelizacyjne, potrzebne, potrzebują naszej pomocy duchowej i materialnej. Wszyscy możemy im pomóc świadczyć o Chrystusie.
Dzisiaj zgodnie z zaleceniem Konferencji Episkopatu Polski zebrane we wszystkich parafiach ofiary są przeznaczone na Krajowy Fundusz Misyjny. Z tego funduszu otrzymuje się utrzymuje się również Centrum Formacji Misyjnej w Warszawie, gdzie obecnie piętnaście osób przygotowuje się do posługi misyjnej. Mamy wśród nich dziesięciu kapłanów diecezjalnych, dwóch kapłanów zakonnych, jedną siostrę zakonną i dwie osoby świeckie. Objawienie Pańskie jest też patronalnym świętem papieskiego dzieła misyjnego dzieci. Na całym świecie tego dnia dzieci należące do tego dzieła łączą się w modlitwie i stają się kolędnikami misyjnymi. Dziękują one za zebrane w czasie kolędowania ofiary, które w tym roku przekażą swoim rówieśnikom z Kolumbii i innym dzieciom z krajów misyjnych. W imieniu wszystkich polskich misjonarek i misjonarzy oraz tych, którzy przygotowują się do posłania misyjnego, składam serdeczny Bóg zapłać za modlitwę i ofiarność, poprzez które wyraża się wasza troska o misję. Życzę wam, byście wzrastając w wierze doświadczyli tej radości bycia we wspólnocie w Kościele, w którym jesteśmy misjonarzami, a naszym głównym zadaniem jest dzielenie się wiarą i miłością z innymi. Z serca wszystkim błogosławię. Biskup Jan Piotrowski, przewodniczący Komisji Episkopatu Polski do spraw misji. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych.